Hej, siemanko ludziska, z tej strony mess, witam was serdecznie w kolejnym odcinku i tak jest, wy już wiecie, o co chodzi, a mi się gęba śmieje, w końcu przyszedł ludziska. W końcu przyszedł i zrealizowaliśmy plan, w sumie trochę wcześniej, chyba jakieś pół roku wcześniej bym powiedział. Nowy komputerek do giercowania, także mamy. Tym razem nie składałem samemu tego komputera, oddałem to firmie, kupowałem w x-komie i x-kom mi go składał. W sumie wybrałem opcję premium, czyli montaż, testy, instalacja systemu wraz z systemem oczywiście też zakupionym oczywiście i czekałem aż 17 dni wraz z weekendami, chyba 14 albo 13 bez weekendów, jakoś tak. Trochę długo im to zajęło, muszę wam powiedzieć, trochę długo. Nie spodziewałem się takiego długiego terminu realizacji. Być może było to spowodowane problemami, które gdzieś tam były po drodze, ale do tego za moment dojdziemy, więc nie przedłużając, zaczynajmy nasz materiał. No dobra, i to jest pierwsza paczuszka, także ta najmniejsza, nie jest pecetem, także zobaczmy, co tu w ogóle jest. Cały wypchany jest niesamowicie, więc zobaczmy, co tu mamy, ludziska. No, także mówię, zobaczymy, co z tym ramem. Mówię, samemu jeszcze potestuję. Mówię, jakbym miał coś jeszcze kombinować, <clears throat> to pewnie jeszcze więcej bym czekał <coughs> za tym komputerem, a tak to mam już, co mam. Okej, dobra, tutaj wypychane różnymi rzeczami. Aha, tu jeszcze, okej, tutaj wam nic nie pokażę, to jest mój kod do Starfielda. <clears throat> Więc nie ma. Także musicie to tak. Aha, no to tu wszystkie mamy pudełeczka. Generalnie wziąłem i9 7950X3D procesor, więc tak to tutaj się układa. Kurde, nie zestawienie tych pudełek. Co tu mamy? Tu oczywiście... O, jest, tak. A w sumie to jeszcze nie to. To jest nasze chłodzenie. Tu jest nasze chłodzenie, także tak to bym zostawił. Co tu jeszcze w ogóle mamy? Tu jest jeszcze od zasilacza kartonik. W sumie nie będę chyba wszystkiego tak wyciągał. To nie ma sensu, tylko tą folię powyciągam. A reszta niech sobie będzie w tym dużym kartoniku. Dobrze, dobrze. <clears throat> Tu oczywiście potężna grafa. Potężna grafa 4090 od Asusika. Tak jest, Strixik, więc zacnie, zacnie. No i tutaj mamy jeszcze chyba kartonik od Mobo naszego.
No bo wybrałem takie. Także trochę też taki mały ten karton jest od tego moba, ale dobra, no, tak może jest. Tak może jest. Tak może jest i tak musi być. Nie będę opakowywał. Tam na pewno dużo różnych rzeczy jest, czyli tak w sumie jak się spodziewałem, że tutaj kartoniki będą, no bo tyle tego, że szkoda gadać. <clears throat> No dobra, no to tak wygląda nasz kochany komputer w pudełeczku. Nie jest on dodatkowo jakoś zabezpieczony, przynajmniej nie tak zewnątrz, tak, że to jest karton od obudowy, więc trochę kiepsko, moim zdaniem. Powinno to być jeszcze zabezpieczone w jakiś sposób, ale zobaczymy, jak sam komputer jest zabezpieczony. Ale to potrzebuje dwóch rąk, więc ujrzymy to dopiero jak wyjmę z kartonika. No i tak jak sądziłem, kiepsko, kiepsko zapakowane, natomiast zobaczymy jeszcze sobie, co my tutaj mamy. Tu mamy jakieś akcesoria, sorry za ten kabel. <clears throat> Jakieś akcesoria mamy za... Znaczy w sumie... Mamy akcesoria jeszcze jakieś od obudowy. Tu są chyba jakieś takie ten, z tego co widziałem, do dysku chyba jakieś takie nakładki, więc to sobie spakujemy. No, więc tutaj tak to by wyglądało. To sobie odłóżmy tutaj. No, ale co? Stropian kiepskiej może, zaraz zobaczymy jeszcze jak to wygląda, ale to jest zwykła folia, to nie powinno w ogóle mieć miejsca. Tu jeszcze jakaś instrukcja jest, co i jak, żeby rozładować komponenty, co napisane na czas usuń wypełniacz. No, czyli są jakieś wypełniacze. No zobaczymy. Fajnie, że dali instrukcję taką, to akurat jest na plus dla nich. No ale zobaczymy zaraz jak, co i gdzie będzie jeszcze, no bo mówię, ta folia jest beznadziejna, ten stropian. Nie, to już poradzić, no zobaczymy. No dobra, z kartoniku wyjęty. Zobaczmy zatem, co tu mamy. No i kurde, powiem wam, nie dobra, no jest jakoś gruby ten stropian, więc tragicznie nie wygląda. No dobra. No nie zmaślili jakoś. No dobrze. Niech im będzie. Oh. I tak, to jest full tower, także dlatego taka wielka. I zaraz sobie zobaczymy, co i jak to w środku wygląda. Gdzie tu jest w ogóle tam? A, tu jest glas. <clears throat> Czyli tu widzimy bok, ten zaciemniony, ten, który przez który nie będziemy widzieć. Ale tu może uda mi się obrócić, ale to ciężkie. Mamy to, ale widzę, że ciemno. Nic nie widać, czyli jest przyciemnione, także to coś tam jest, więc musimy jeszcze to zdjąć i zaraz zobaczymy co i jak. Pewnie położę bardziej to gdzieś na werku, żeby było bardziej widać co i jak, ale to już widzimy, Na froncie, gdzie mamy USB-ki, resecik do mikrofonu, słuchaweczki typ C, no i wielki przycisk od powera. No dobra, no to tutaj mamy całe IO. Sorry za światło, ale jest niesamowicie ciemno. <clears throat> Światło mam zapalone na maksa, ale tak to mniej więcej wygląda. Także tu mamy od grafy, pięknie. Jakaś różowa folijka jest. Folii ze szkła nie zdejmowali jeszcze, więc najpierw sobie wyjmiemy folię, a później będziemy sobie zdzierać tą folię ze szkła. Ha, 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 ha. Więc zobaczymy, co jak. Tu jeszcze jest jakaś taka folijka, więc można sobie zedrzeć. Od Fraktala. Bardzo fajnie wygląda ta obudowa. Generalnie to ja chciałem obudowę od Liana, ale no niestety tam jakieś problemy typu, że nie było tyle slotów do płyty głównej, nie? Bo tam tyle USB-ków, że ja pierdzielę, nie? Dobra, tylko teraz pytanie, jak ja mam tą budę, ten panel zdjąć, to jest ciekawe. Więc bardzo, bardzo mnie to ciekawi, jak ja mogę to zdjąć. Czy to jest w górę? Nie, to nie jest w górę. Powiem wam tak, to jak to w ogóle jest zdejmowane? Bardzo ciekawe. <clears throat> Bardzo ciekawe. Tu jest coś. O, to tak się to zdejmuje. Bo ja chyba potrzebuję dwóch rąk, jak zwykle. Okej. No dobra, szybko wyjęte. Zobaczymy, co my tu mamy. Kolejne folijki jakieś takie. Ciekawe. Generalnie bardzo ciekawy pomysł na to, jak to zabezpieczyć. Polacy przynajmniej mają. W porównaniu do tych zagranicznych, gdzie mają to takie specjalne poduszki, nie? Takie airbagi. Antystatyczne jeszcze w ogóle. A to ja nie wiem, czy to w ogóle jest antystatyczne. Mam takie podejrzenie, że chyba nie. Ale no, zobaczymy. Dużo tego tutaj dali. A tak to by dali parę tylko i do widzenia. Kurde, ta buda jest wielka, jak nie wiem co. Popatrzcie, ile mam jeszcze miejsca. Grafa jest dotąd, <laughs> a tu jeszcze mam sporo miejsca, nie? Więc not bad, not bad at all. Okej, okej. Także tutaj tak to ładnie wygląda. O. Czekaj, czy tutaj nie ma folii? Ej, zdjęli, nie? Chyba zdjęli tą folię tutaj. Kurde, zdjęli mi folię, nie? Ale świnie. <clears throat> Świnie na całego, nie? Po prostu, nie? Świństwo ile wlezie. Ale powiem wam, że cable management <clears throat> przynajmniej z tej strony jakoś w miarę, w miarę, nie? Także jakiejś tragedii tutaj nie ma, ale miejsca, kuźwa, jest tyle, że ja pierdzielę. Więc jest git. Turbiny są, więc jest wpyte.
Więc jest wpyte. Dobra, postawimy sobie go gdzieś tam na ziemi. Zamkniemy jeszcze sobie tą jedną stronę i zobaczymy sobie jeszcze tył, jak w tyle wygląda, no bo to też jest dosyć ważne. Masakra, ludzie, powiem wam tak, no jak małe dziecko, nie? Tyle frajdy, że szkoda gadać, więc zaraz będziemy tutaj folijkę ze szkła zdejmować. I postawimy go jeszcze i zrobimy jakieś sobie przebitki, jak to wygląda, ale jest bydle. Powiem wam tak, to jest bydle. Ustawa mojego kręgosłupa tego nawet nie przewidziała, powiem wam tyle. Więc będzie srogo. <laughs> No i co? No i powoli będę musiał <clears throat> powyrzucać pewne rzeczy z mojego streamingowego peceta na mój gamingowy, który stanie się streamingowy, więc prawdopodobnie 2 dni mi wyjdą z życia, czyli w sumie dzisiejszy, w który normalnie w sumie powinienem streamować, ale no z racji tego, że mamy nowego pecetka, no to trzeba tutaj usiąść ładnie i się nim zająć. Tak, bo gaming czeka. Gaming na ultra detalach. I powinno być elegancko. No i zobaczymy, jak to dalej będzie się toczyć. No i prawdopodobnie też jeszcze mówię, przetestujemy sobie te ramy. Mówię, no w razie czego wyjmiemy sobie te dwie kości i będę miał 64. 2 razy 32 powinno stykać na spokojnie z tego, co czytałem. Chociaż szkoda, że jakoś mocno o tym nie krzyczeli, że są właśnie tego typu problemy. Generalnie, jeśli chodzi o taką ilość ramu i częstotliwości, z jakimi pracują, ale człowiek uczy się całe życie, więc i tak to jest. Natomiast jeśli faktycznie tak będzie, a pewnie będzie, znając życie, to ten RAM i tak mi się przyda. Pewnie jak będę wymieniał stary gamingowy, który będzie streamingowym i tak dalej, za jakiś jeszcze tam czas, to ten ramik się przyda. Ramik się nie zestarzeje, DDR5 są generalnie nadal świeżutkie, więc raczej nowa technologia nie wejdzie zbyt szybko w życie, więc no co, no to lecimy z tym koksem. Kręgosłup biedny dzisiaj będzie niesamowicie, ale przynajmniej trochę kalorii spalę, podnosząc takie ciężkie rzeczy. No, więc zobaczymy, zobaczymy. Widzę, że komputer będzie trochę wyżej niż normalnie, więc też powinno być elegancko. Zaraz tutaj właśnie jeszcze wam tutaj pokażę te przebitki, co i jak. No i może teraz trochę lepsze te światło będzie, żeby trochę bardziej to ująć, no ale zobaczymy. Także lecimy. No to tak dupcia wygląda. Także tutaj taki gigantyczny cały filtr mamy dostosowany. W sumie się tak tutaj otwiera, nie? No właśnie. Tu jest jeszcze jakaś naklejka. Zlecenie indywidualne. <laughs> Nie odkleili, kurde, nie? No tak.
No tak. Mogli już, kurde, odkleić już to, jak już składali. No dobra, no. Niech im będzie. Odkleję sobie tą naklejkę. Chyba że to plomba, ale wątpię w to. Dobrze, że przynajmniej śladu nie zostawia. <laughs> Dobra, czyli to mamy. <clears throat> Można sobie zasłonić tak jak trzeba. Zresztą fajnie, fajnie tutaj to wygląda, bo tutaj można ten sobie chwycić, cyk i do widzenia, nie? Więc jest subcio. No i co? Nie pozostaje nam nic innego ludziska, jak prawdopodobnie wziąć i zdjąć naszą folijkę. Tylko widzę, że część tej folii jest taka pięknie. Powiem wam tak. El Magnifique. El Magnifique ludziska. El Magnifique, powiem wam tyle. No to tak to będzie się prezentować z góry, jakby nie patrzeć. No, i co my tu mamy? Pięknie. Trzeba będzie popodłączać. Zobaczymy jeszcze tutaj z tej strony, czy będzie lepiej widać AJU. No trochę, coś tam trochę jest. Ale co my tu mamy? Z tego co widzę, to tak, jest dedykowana jakaś grafa, czyli mamy HDMI, DisplayPort, mamy dwa porty USB-C, mamy 6 USB-ków czerwonych. Jeden jest na BIOSa, drugi jest zwykły czarny, widzę. <clears throat> Tam jeszcze coś mamy od Clear Comosa, BIOS Flasha mamy też, mamy RJ, 2,5 giga, mamy znowu jakiegoś port USB, kolejny port USB-C, mamy do FUFU, no i mamy oczywiście dźwiękóweczkę jakąś tam i jest gites, więc no tutaj tak to wygląda. No i tu na zasilaczu jeszcze mamy 0 fan, więc to jest też taka opcja. Generalnie ten zasilacz jest ATX 3.0, więc tej nowej technologii. Tak przynajmniej zasugerowali, żeby tego użyć, więc wziąłem według ich sugestii. Zasilacz jest od marki MSI, tak jak wcześniej widzieliście, więc no tak to wygląda. No dobra, to idę powywalać dalej te śmieciuszki, które tutaj się poukładały. Stawimy kompa gdzieś na boczku, zobaczymy jeszcze jakieś przybitki i jak to się będzie prezentować w całości, może jakieś slow-mo albo coś i no i lecimy, nie? Dalej z tym koksem.
No dobra, ludziska, mamy drugi dzień w sumie zabawy z komputerkiem. Wczoraj w sumie jeden mały psikus w sumie wyszedł. Jakby nie patrzeć, w sumie to dzisiaj komputer nie chciał się uruchomić, problemy z pamięcią. I dzisiaj w sumie, wczoraj w sumie też trochę grzebałem przy tym i musiałem doupgrade'ować BIOSa i to zadziałało w sumie. Wszystko praktycznie poinstalowane na tym gamingowym PC-tku, więc będziemy pewnie weekendzik wszystko bardziej testować. Ja przy okazji pewnie będę montował ten materiał, ja też na nowym kompie. No dobra, no to tu mamy ludziska tył. Jak zwykle pewnie za dobrze nie widać, ale powiem wam tak. Wygląda nieźle. Ja naprawdę jestem pod wrażeniem, jak to kurde ładnie tam poupychali. I trzyma się to całkiem solidnie. Tu są jeszcze moje dwa dyski na setę. Więc tutaj tak to ładnie wygląda, ale naprawdę to ładnie wygląda. Jestem pod niesamowitym wrażeniem, ale to pewnie też dlatego, że ta obudowa jest na tyle pojemna, że może dużo kabli pochować i tak to tutaj ładnie będzie się to prezentować. Ale plus za cable management w obudowie. Tak jest, 4090 na pokładzie, a tu obok mamy wypasionego 7950 X3D. I tak, 64 GB RAMu teraz, nie? Tak, wspominałem przed momentem, ale trochę urżnęliśmy, ale powinno być elegancko. No i ludzisko, udało się, mamy w pełni działający gamingowy PC stary, jako streamingowy, także wszystko działa, wszystko hula ludziska. Po prostu miodzio, miodzio. Tu jest nowy streamingowy, także wszystko ładnie jest przechwytywane. Dźwięk też picobello, więc nie pozostaje mi nic innego jak dalej brnąć. I zobaczymy, co tam jeszcze wam popowiadam. Pewnie coś jeszcze będzie, więc lecimy z tym tematem. No i to jak po drodze wam będę opowiadał, co się działo i tak dalej, i tak dalej, to muszę wam powiedzieć, że opcja 128 gigsów RAMu, taka średnia jest, bym powiedział. To jest akurat oczywiście też mój błąd, ponieważ nie sprawdziłem, czy płyta główna jest kompatybilna z czterema kościami przy takiej ilości. Niestety nie. I nie sądzę, żeby chyba jakaś żadna płyta główna była z tym kompatybilna, więc trzeba na to uważać. Chyba max to jest Dwie kości po 32 GB RAM, czyli 64, ewentualnie jedna 64. To na pewno trzeba sprawdzać sobie na stronach producenta, więc jeśli będziecie coś składać, no to zachęcam do sprawdzenia tego typu rzeczy, no bo później można się nieźle wtopić. Dlatego też między innymi oddałem to właśnie sklepowi, żeby to wszystko pomontował, bo raz, że to są zupełnie nowe części, drogie części, DDR5 jeszcze w ogóle, więc mówiłem, nie będę się samemu bawił, nie mam na to czasu, chociaż i tak trochę czekałem, prawdopodobnie samemu bym szybciej to złożył, ale pewnie bym miał pewne problemy też z tym, żeby to porządnie wytestować i tak dalej. No ale tak się stało. Tutaj na pewno punkciki trzeba odjąć za termin realizacji. Druga sprawa to brak jakichś większych rabacików. Nie wiem, czy to duży problem, czy mniejszy problem. Chyba dostałem jakiś rabacik tylko przy opcji do montażu jakieś 20 zł chyba. I tylko tyle. <laughs> I tylko tyle. Także trochę się tutaj zawiodłem, liczyłem na gdzieś tam jakiś rabacik, może nie wiem, parę stówek albo coś w tym stylu, ale no niestety nic takiego nie było. Natomiast mówię, no ten montaż trochę długo zajmował. Mówię, być może to też kwestia problemów z tym ramem, gdzie tam się borykali montażyści, bo finalnie pisali mi chyba w tygodniu, w którym mieli niby mi tam wysyłać i tak dalej, że max częstotliwość to 3600, a ramy były na 6000. Więc mówię, klepię to, niech mi wysyłają, najwyżej ewentualnie coś jeszcze samemu posprawdzam, wyjmę ewentualnie te dwie kości i będę miał tylko 64, co finalnie w sumie tak zrobiłem, żeby mieć 6000 MTS szybkości pamięci, no to wyjąłem dwie kostki, więc mam 64, to też jest bardzo dużo, powinno wystarczyć tam te dwie kostki inne, na pewno mi się przydadzą do innego komputera, którego za jakiś czas też będę wymieniał, czyli streamingowy, ale to pewnie jeszcze trochę minie, zanim go wymienię, ponieważ stary gamingowy przejmie rolę nowego streamingowego. Do tego też jeszcze dojdziemy w tym materiale, więc troszeczkę będzie dłuższy ten materiał, nie tylko odnośnie nowego peceta. No i co wam mogę więcej powiedzieć? Bestia po różnych takich moich testach, giercowaniu się mocno spisuje, wszystko na ultra. Picobello. Grafa mocno głośna, powiem wam tak, mocno głośna, jak się odpali ta turbina, oh, masakra, kurde, to nawet przebija, nawet jak się siedzi w słuchawkach, nawet takich zamkniętych, z racji, że buda, co zresztą sami widzieliście, jest ogromna, bym wręcz powiedział. I tak to właśnie jest. I tak to właśnie jest. Niby tam jeszcze można się pobawić tymi LEDami, że tam jakieś logo można pozmieniać, ale sądzę, że tego nie będę zmieniał, ponieważ buda będzie cały czas pod stołem, więc to nie będzie widoczne, nie ma po prostu sensu. Że jak będę zmieniał biurko, to czy postawię na biurku? Raczej pewnie nie, pewnie będzie grzało mnie w nogi, jak to zwykle bywa. Będę musiał gdzieś tam za jakiś czas pewnie też powymieniać kable, bo są krótkie niektóre, gdzieś tam kable HDMI, zwłaszcza ten, który idzie od gamingowego do streamingowego do przechwytywania obrazu. Muszę trochę dłuższy kupić. No i zobaczymy jeszcze, jak to dalej pójdzie, ale komputerek naprawdę mocno się spisuje. Jeśli miałbym podsumowywać i ocenić całość, jeśli chodzi o to zamówienie w x-komie, no to takie 8 na 10 mocne bym tutaj dał. Właśnie te dwa punkciki odejmuję właśnie z racji terminu realizacji, braku tych jakichś tam większych rabacików, no plus ta folia, kurczę, no sami zresztą widzieliście, nie? Jak to trochę wyglądało. No moim zdaniem trochę biedniej i mam pewne wątpliwości, czy to jest antystatyczne, nie, czy też nie, no ale no, nie mam żadnego dowodu. To są tylko moje przypuszczenia. I tak oto miłym akcentem będę kończył ten materiał, także jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Hej, hej.